O swoich zawodnikach i dzisiaj jest doskonała okazja, żeby przypomnieć kilka nazwisk, które reprezentowały klub z Obornik właśnie w latach 60. i 70. Drodzy Państwo, powitajmy tych dżentelmenów ogromnymi brawami, a przed Państwem stoją panowie Lech Pastor, Mieczysław Kaczmarek, Marian Urbaniak, Leszek Obst, Grzegorz Cieślowski, Piotr Cieślowski, Andrzej Ciesiółka, Henryk Pocentek, Marian Sadowski, Michał Kasperek, Jan Napierała, Roman Kuźniak, Piotr Nogalski i Piotr Piotrowski. Panowie, witamy Was serdecznie ponownie na murawie w Obornikach. Wielkie brawa dla Was. Reprezentowaliście ten klub już wiele lat temu, ale w sercach na pewno ciągle Sparta Oborniki i małe pamiątkowe upominki od zarządu klubu MKS Sparta Oborniki.